Dzisiejsze czytania zaczynają się od takiego pięknego słowa: wróć, Izraelu, do Pana Boga Twojego. Wróć, wróć do Niego. Wróć do Niego. I tłumaczy prorok Ozeasz, że nie możemy pokładać nadziei w Asyrii, że nie możemy pokładać nadziei w naszych koniach, że nie możemy pokładać nadziei w bożkach naszych rąk. To wszystko żeśmy próbowali, ale po spróbowaniu tego wszystkiego widzimy, że, że tylko Pan Bóg potrafi nas wybawić z wszelkiego nieszczęścia. Może przykład jest nie za adekwatny, ale nieraz jak szukamy jakichś zakupów, chcemy kupić jakieś ubranie, dobre ciuchy, czy patrzymy na taki czy inny model, w pewnym momencie mówimy, wróćmy do tego miejsca, gdzie było najlepiej. Wróćmy. Naprawdę. Szukaliśmy różnych sp- sposobów, można powiedzieć, czy dróg, ale wróćmy, bo nigdzie nie jest tak dobrze jak, jak tutaj. Tak samo doświadczenie, które przeżywa Izrael, jest takie, no, jest nieszczęście, atakują nas różne narody. Asyryjczycy są największą, najpotężniejszą wtedy siłą i wydaje się, że u nich można znaleźć ocalenie. Nie, nie, to nie jest prawda. To nie jest prawda. Ostatecznie ocalenie można znaleźć tylko w Panu Bogu. Dlatego Bóg mówi przez Ozeasza: wróć, wróć do Pana Boga, bo jak nie wrócisz, no to, to, to na czymkolwiek się oprzesz, to wszystko prędzej czy później się załamie. Stąd psalmista yy, powtarza w refrenie: ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego, czy, czy śpiewamy za psalmistą: ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. I w jednej ze zwrotce czytamy: nie będziesz miał obcego Boga, cudzemu Bogu nie będziesz się kłaniał. Ja jestem Panem Bogiem Twoim. To ja jestem. Nic innego niż, niż w tym czytaniu. Wróć do Pana Boga, bo właśnie Bóg jest Twoim Panem. Franciszek Blachnicki, kiedy został skazany na śmierć, przeżył, czekając na, na wyrok śmierci, podczas drugiej wojny światowej w więzieniu, przeżył godzinę łaski. Taką godzinę łaski, w której doświadczył, że chociażby wszyscy ludzie go zamknęli, chociażby został skazany na śmierć, to w rękach Boga jest wolny. To w Bogu jest wolny, że Bóg jest taką rzeczywistością, takim, taką tajemnicą, takim kimś, kto sprawia, że wtedy przestajesz się bać wszystkiego innego, bo wiesz, że On cię ocali że, i że nikt nie jest w stanie wyrwać cię z rąk, z rąk Pana Boga. Tak jak napisał święty Paweł w liście do Rzymian, że nikt nas nie zdoła odłączyć od miłości Chrystusowej. Pamiętacie pewno tą scenę, jak uczniowie z Jezusem w łodzi na Jeziorze Galilejskim przeżyli burzę na jeziorze. Przeżyli burzę i bali się naprawdę, tak się bali jak nigdy w Ewangelii, bo mówili: Mistrzu, nic cię to nie obchodzi, że my giniemy. A on spał spokojnie w tyle łodzi na wezgłowiu. I kiedy uciszył burzę, zwrócił się do uczniów takim mega dziwnym pytaniem: czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże wam brak wiary? Ktoś by powiedział, no, no wiecie co, no, no przecież to jest normalne, że się boję. Ja tu idę na dno, a, a ty się nie przejmujesz? Ja tu prawie stracę życie, a ty się nie przejmujesz? A Jezus mówi, czego się boisz? Przecież jestem z tobą. Gdybyś w tej łodzi był sam, Gdyby na świecie nie było Pana Boga, gdybyś nie był w ramionach Boga, no to mógłbyś się bać, ale czego się boisz? Przecież jestem z Tobą. Jestem przy Tobie, nie bój się, nie bój się. Stąd wezwanie proroka Ozeasza i stąd wezwanie psalmisty, ja jestem Bogiem Twoim. Jeśli Ty sobie uświadomisz, że jestem przy Tobie, Twój Bóg, Bóg Wszechmogący, to się nie będziesz bał. Ewangelia mówi o, o najważniejszym przykazaniu. I myśmy się nauczyli, że to najważniejsze przykazanie to jest będziesz miłował Pana Boga całym swoim sercem, ze wszystkich swoich sił i, i przykazanie miłości bliźniego. I tak też jest w innych Ewangeliach. Natomiast Ewangelia Marka podaje nam bardzo ciekawą wersję. Otóż na pytanie, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań, Jezus nie zaczyna słowami pierwsze jest będziesz miłował Boga, ale zaczyna od słów pierwsze jest słuchaj Izraelu. Pan jest Twoim Bogiem, Bogiem jedynym. Nasz Pan Bóg jest Panem jedynym. Zaskakujące to jest. Potem dopiero następuje będziesz miłował. Słuchaj Izraelu. Tak naprawdę, byśmy się trzymali ściśle, to tam jest jeden tryb rozkazujący, jedno przykazanie. Słuchaj. Słuchaj. Słuchaj tego, że Bóg jest Panem. Słuchaj tego, że On jest Panem jedynym. Jeżeli będziesz słuchał, jeżeli uwierzysz w to, że On rządzi światem, to i z tego wypłynie miłość do Pana Boga i z tego łatwiej też będzie kochać innych ludzi. Słuchaj. Jeżeli się bardzo boisz, to dlatego, że nie słyszysz. Że nie, nie słyszysz, a wiara rodzi się ze słuchania, a z tego powodu, że nie słyszysz, nie wierzysz w głębi serca, że Bóg rządzi światem. Nie wierzysz, że Bóg, że jest opatrzność. Nie wierzysz, że Bóg jest blisko ciebie, bo nie słuchasz, bo nie słuchasz. Słuchamy bardzo wielu informacji i słuchamy bardzo wielu newsów i, i to rzeczy są nieraz ważne, ale spróbujmy w tych dniach, w tych tygodniach słuchać z całą istotą naszej duszy, całym sercem naszym spróbować słuchać głosu Boga, który, który mówi do nas: ja jestem Panem świata. Ja jestem Panem świata i cały ten świat jest w moich rękach. Nie bój się, ja jestem z Tobą.